Siemano widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku z rynku Steam. Wreszcie, wreszcie ostatnio gadaliśmy o karnecie, że kurczę to upadnie, ile to już jest w gierce i wywołaliśmy. Wywołaliśmy zmiany w karnecie, które niedługo się pojawią, ale jeszcze na szybkim wstępie zapraszam Was na Pirate Swapika, czyli stronę, gdzie wymienicie swoje skiny. Oto w tym miejscu macie darmowe dziesięć dolarów z moim kodzikiem Elzard przy wymianie. Dodatkowo strona nie wlicza ceny naklejki, ceny charmów, więc wymienicie dużo przyjemnych krawcików. No jest tego na stronie od zawalenia, można sobie snajpić krawciki, jest tego naprawdę bardzo dużo. Link będzie w opisie materiału, dodatkowo przy wpłacie z moim kodzikiem dostajecie aż trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolców. Linka w opisie. Przy, powiem tak. E, powiem Wam, jaka jest moja strategia, co moim zdaniem najlepiej teraz robić, jeżeli macie gwiazdki, jeżeli nie macie gwiazdek, e, jak będą się itemy zachować. E, więc co? E, co odpada przede wszystkim z kart? Dostaliśmy informację, że to ostatnia szansa, żeby odebrać sobie skrzynię galerii, e, grafik, kolekcję i tutaj charakter craft stickers, czyli te trzy rzeczy e, na najbliższych dniach zostaną wywalone z C S A. Tylko tak, nie wiemy, czy to będzie, nie wiem, za godzinę, za dwie, jak ja wstawię ten film, czy to będzie za dwa dni, trzy dni. Myślę, że do tygodnia to jest taki maks. Jest to ostatnia szansa napisane przez Valve. Myślę, że to taki tydzień to jest maksimum. Tu już pojawiły się, jakie to skiny mogą wpaść, yy, i jaka kolekcja. Ale teraz druga strona. Słuchajcie. Nie wiemy, czy dostaniemy nową skrzynkę i nową kolekcję broni. Może zostanie mniej rzeczy. Wiecie, o co chodzi? Jest to wielka niewiadoma, czy dostaniemy coś zastąpienie, ale jak się przygotować pod to? Może najpierw powiem, jak się przygotować. Też skrzynia galerii już poleciała. E, to mogliście zauważyć. Zobaczcie, skrzynia galerii już pod sześć złotych tu podchodzi. E, I ja sobie, ja, ja zaraz wam powiem, jaką strategię przygotowałem. E, I tak samo naklejki. Szkoda, że nie wypadają dwie tutaj, dwie, jedne i drugie naklejki, ale okej. E, to są te charakternego rzemiosła i one też sobie poleciały w górę. Znaczy, czy to coś dziwnego? No nie, to jest logiczne. Tak zawsze w C S jest, że zobaczcie. Pyk, info i ja pierdzielę. Przekozacko, nie? Zobaczcie, jak możecie to flipować. Flipowanie flipowaniem. A polecaliśmy te naklejki. Teraz naprawdę będziemy w raju, widzowie. E, ja mam fajnie, ja mam magazyny walone, ale czy przed warto to teraz odbierać? Teraz przechodząc do drugiej części materiału, czyli tej dosyć ciekawej. E, patrzcie, mamy tak, że jeżeli macie jakąś pulę gwiazdek e, w C S-ie, to jest kilka niewiadomych. I słuchajcie, ja na przykład robię coś takiego. Wyłożyłem trochę moich skrzynek galerii, tylko troszkę, tam z dziesięć skrzynek wyłożyłem sobie pod sprzedaż, bo jest górka, to sobie kilka sprzedam. Resztę zostawiam w magazynie. Połowę gwiazdek, no nawet nie całą połowę, jedną trzecią gwiazdek wywaliłem teraz znowu w skrzynię galerii, bo naklejek mam dużo. To naklejek raczej nie będę już odbierać, mam ich dużo. E, więc połowę, no jedną trzecią budżetu gdzieś wywaliłem znowu w gwiazdki w skrzynię, a dwie moje trzecie budżetu, tak naprawdę, będę sobie ryzykować na to, że pojawi się nowa skrzynka i wtedy tą nową skrzynkę odbiorę i za tydzień ją znowu sprzedam. Czyli taka jest moja strategia. To jest moim zdaniem spoko strategia, bo sobie jakby budżet rozkładacie i tutaj zarobicie, tutaj coś zarobicie, a wiecie, może się okazać, że ta skrzynia galerii będzie długo. Że będzie jeszcze kilka dni, no nie? Więc ja teraz trochę sprzedałem, to można sobie teraz grać i dobijać trochę albo skrzyni galerii, albo naklejek, albo co tam wolicie odbierać.
E, I wiecie, i cały czas działać, ale jak skrzynia galerii zostanie usunięta jutro, no to no, za dużo gwiazdek nie nabijecie, no chyba że kupujecie teraz pięć, będziecie grali, grali, grali. No ja teraz akurat czasu, żeby grać nie mam, jak na złość, więc tak naprawdę nie nabiję sobie tego dużo. E, więc no, tak sytuacja wygląda. Aktualnie granie mi się wydaje, że jest O P w C S A, jeżeli chcecie skrzynię galerii sobie jeszcze więcej mieć, więc nie kupujcie jej z marketu, tylko grajcie, a jeżeli nie macie, macie na przykład dwadzieścia parę złotych, no tak chcecie kupić, to, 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 to jest wasza sprawa. Obstałem, że kiedyś tak będzie droga, ale no, to jest wasza sprawa, powiem tak. To jest wasza sprawa, ee, bo trochę już, no te ceny pierwszej złote wiadomo, że kiedyś pewnie tak będzie więcej warte, więc no tutaj od was wszystko zależy. Więc tak to wygląda i widzowie co, czekamy na update'cik, trzymajcie się, mam nadzieję, że na nim sporo zarobimy. E, to chyba wszystko, co najważniejsze rzeczy powiedziałem. E, jestem ciekawy tylko, kiedy zostanie to, kiedy zostanie to, wiecie, dodane, tak? Kiedy oni nam to dodadzą. E, I czy będzie nowa skrzynka, coś to zastąpi, czy zostaniemy z pustymi rękami. Więc zostaw subika za szybkie informacje, może nie takie szybkie no dzisiaj, ale nie mogłem, przepraszam, starałem się jak mogłem. E, życzę miłego dnia, trzymajcie się, cześć, cześć widzowie.